Wiedza ekonomiczna, finansowa mhm. nas, Polaków, jest nie za mocna.
<laughs> To chyba mówiąc delikatnie, widzę, że chciałeś powiedzieć, użyć innego słowa.
Kilka lat temu były takie badania, z których wynikało, że większość Polaków nie jest w stanie policzyć nawet odsetek od lokaty. Czy to jest...
No tak, są też takie badania, które mówią wręcz o analfabetyzmie.
Zobacz, jeżeli nałożymy dwie rzeczy, czy w ogóle problem z zrozumieniem tekstu, czy dłuższego tekstu i to, że, że produkty finansowe nie są proste, nigdy nie były proste, co to oznacza?
Mhm.
Że ta asymetria między nami i finansistami, czy instytucjami finansowymi, a, a klientami będzie, nie wiem, może zawsze to jest dużo powiedziane, długo będzie.
Mhm.
Oczywiście powinniśmy szukać rozwiązań edukacyjnych, które będą zmieniały tę asymetrię, ale ja nie wierzę, że, że ona tylko przez edukację zniknie. To instytucja finansowa, jako ten sektor regulowany zaufania publicznego, on musi zadbać o to, żeby klientowi się nic złego nie wydarzyło.